Boże! Idealne.
Och, a cóż ja tam widzę? Niech no zerknę ponownie. Ach, jak cudownie! Te złote pola, słodkie maliny, bzyczące pszczółki, latające jaskółki. Cóż to za wspaniałe miejsce! To Kobylniki. Piękna polska wioska. Bogata czym chata, czym chata bogata. Och, a cóż ja tam widzę? Niech no zerknę ponownie. Jakieś auto nadjeżdża. Toż to wóz najwyższej jakości. Zakramaniczny. Mustang Turbo V333 z Ameryki. Na pewno prosto z Paryża. O, a co ja słyszę?
Hello, my family. Musimy zobaczyć się z Uncle Franciszek. Prawda, my wife?
Oh yes, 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 my husband. You are so great. My Johnny, you are beautiful.
Yes, I'm the best. To widać, Whitney, moja wife.
Oh no! Oni znowu się miżdżą! Daleko jeszcze, Ted?
O tak, my daughter, już blisko.
Oh, Jesus! Ode mi się skończył. Ted, co teraz? Oh, my beautiful daughter, don't worry, be happy.
Oh yes, słuchaj, mom, she is so great.
Oh, what is this? Oh, nie mam ochoty. Nie mam pudra. Strzelam focha. Będę bad, very bad. So nice! Uncle Franek wita nas ciotką ludziom i całą family.
Witajcie! O, witajcie, kochani, w naszych skromnych progach.
Serdecznie witamy i do chaty zapraszamy. Hej! Jezus Maria! Ale to ja Nie no, u nas na rynku to nie ma takich, ale ja nie mam już na zobaczeniu se, ale różowa.
Jezus! Jaka piękna! Aż mi te piersia zatknęła. Też bym chciała taką.
Hej!
Hello! Ale nuda. Nie mam ochoty na nic. Napiłabym się fanta. Albo cola.
O, masz rację, Angie. Mam pragnienie i paznokieć mnie so boli. To od podróży. I am tired.
Oj, piękne panie, my tu mamy ino mleka 5 literów. No, albo ino prymuchę tak na humorek w cichy wieczorek.
Oh, Jesus, co za fatal!
No proszę, jak miło. Krewni z Ameryki z tak dalekich stron przyjeżdżają odwiedzić swoją polską rodzinę. Na pewno szybko przekonają się o niezwykłej gościnności tej wspaniałej polskiej rodziny. A co ja widzę? Gospodyni.
A co się tu za was dzieje? A co to ino za łobserdugi? Może mi tu i deptają pole? A sio mi stąd po nogi! Precz mi! Tfu! Klucza, co za złe licho was tu przymiotła?
Lodziuniu, kochana, nie denerwuj się ino, że tylko goście z Ameryki do nas przyjechali.
Martulo, tylko nie z ręcami, nie z ręcami, bo ci cukier za obozu zgochnie!
Z Ameryki pytacie, cudowne?
O Jezus Maria, Franek, Gladiator, chyba schudniego przebrzydły.
Witamy, witamy Kobylnika. Lodzia, przecież gdzie tacy gości mamy?
A teraz ino klękać i całować ziemię. Gdzie jest ino tysiek grzybowy korzonek? No wołać mi go tu, migiem. O, moje rękę. A ty czego się drzesz? Ja głucha jak pień, a słyszę cię ino z końca wioski. Ino, chodź, chodź.
Idę, idę, co wy tam zberowywani?
Pędź no prędko, bo księdza proboszcza trzeba gości błogosławić.
Gdzie? Ja cię goście, ale... Cześć, jestem Czechu dla was, Czesiek Grzybowy Korzonek. Właśnie sam kombajna naprawiłem i se miśka naderwałem. A ostatnio to nawet sam koguta ubiłem.
Czechu! Pędź kruca do księdza proboszcza, weź też Juliana z kropidłem, migiem.
Dobra, dobra, idę, ale wrócę.
Ciekawe, co będzie dalej. No proszę, ksiądz nadjeżdża z ministrantem.
Pokój ino tej chacie i jej mieszkańcom. O, i gościom. Widzę z daleka. Oho, z Ameryki.
Księdzu proboszczu kochany, czas gości błogosławić, by mogli ino godnie w naszych progach przebywać.
O tak, Lodziuniu, ty o wszystkim żeś pomyślała.
O, Tutaj dzieje? Czemu klęczymy?
My legs! Co to za koszmar?
Oh man, makabra, moje szpilki!
Oh no! Nie rozumiem nic z tego.
Ja was wszystkich błogosławię, na dobre i na złe.
Amen. No mówię amen.
Jezu, Jezu! Na świętego Antoniego! Czemu mi nie mówicie? Przecież ja sama w sklepie się dopiero dowiedziałam, że ino Amerykany przyjechały. Ja nigdy nie widziała takich, co piją kole i jedzą te, jakim tam berbery.
Cichaj, babo, bo zamęt się jest.
Nie uciekaj mnie, bo ty zasmarkany jest wino.
Nie klęcz, kobito. Wstawaj wszyscy ino. Ksiądz proboszcz ma mądre słowo dla gości do powiedzenia.
Chodźcie, moi drodzy, na prymuchę, na naszą polską kiszoną kapuchę. Na plebaniję was zapraszam.
Och, ależ ci ludzie są gościnni. Zapraszają wszystkich do stołu, częstują wszystkim, co mają. Idę za nimi, może mi też uda się zjeść coś pysznego.
Ja to lepiej jeszcze pobiegnę po inne baby do wsi, co by też ino mogły zobaczyć Amerykanów. Ale oni piękni, że hej, na!